Zapraszam na kupony i analizy.
Partnerami kanału Ograć Bukmachera został Betcris, a także niezmiennie jest Forbet Zakłady Bukmacherskie. Także mamy nowego partnera kanału. A teraz przejdźmy do jednych z nowych promocji właśnie w Betcris. Jeżeli nie macie konta w Betcris, mamy dla Was cashback do 500 zł na start. Macie tutaj wszystko opisane. Wystarczy się zarejestrować, zaznaczyć zgody marketingowe i przy pierwszej wpłacie i zagranym kuponie do 500 zł macie zwrot stawki. Oczywiście, no niestety w formie bonusowej. Musicie je potem obrócić 3 razy po kursach 1,80, 1,30, taki triple, czyli z trzech zdarzeń 1,30. Jeżeli to 3 razy obrócicie, macie zwrot. Jeżeli właśnie chcecie coś zagrać i myślicie, że coś może nie wejść, a chcecie dalej potem stawiać, to macie to jakby trochę bezpieczny zakład. Oczywiście potem macie tą możliwość do obrotu, tą kwotę 3 razy musicie ją obrócić, ale kto chce, może sobie skorzystać. Jeżeli nie macie konta, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem. Zachęcam, kto lubi grać, ale jeszcze nie skorzystał z promocji, może sobie skorzystać. To tyle w ramach tej promocji. Witam na kanale w ten świąteczny poniedziałek. Poprzedni tydzień bardzo dobry, jeżeli chodzi o single i duble, bo trafiliśmy 6 na 8 kuponów. Bardzo fajna skuteczność. Miejmy nadzieję, że w tym tygodniu jeszcze lepiej będzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, jak zwykle proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału. To pomaga rozwijać się kanałowi oczywiście. I lecimy z naszym singlem dnia i dublem dnia. A najpierw jeszcze, jeżeli nie macie konta w Betcris lub Forbet, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem. Wczorajsze i przedwczorajsze taśmy niestety no nie wchodziły tak jak chcieliśmy, no ale cóż, taka jest bukmacherka. Przed świętami wszyscy widocznie olali trochę te spotkania. Zobaczymy, jak to wyjdzie w świąteczny poniedziałek. Pierwsze spotkanie i pierwszy kupon, czyli tak naprawdę singiel dnia. Ja typuję powyżej 4,5 kartek w meczu Śląska Wrocław z Wisłą Kraków. No obie drużyny grają o życie. Tak, no chyba nie chcą spaść. Wisła Kraków no walczy niemiłosiernie, a tu jest tak naprawdę bezpośredni rywal do spadku. Śląsk bardzo słabo gra w tym sezonie. Moim zdaniem tutaj będzie brutalnie, ostro i te 5 kartek po prostu wpadnie. Jeżeli czerwona kartka, to liczy się jako 2, a jeżeli żółta, żółta i w konsekwencji czerwona, także 3. Moim zdaniem może tu być czerwona kartka. Drugi kupon, dubel dnia. Atalanta, Hellas Verona. Czysto Atalanta musi tu wygrać. Raz z przeciętną Hellas Veroną, która miała początek sezonu bardzo fajny, ale Atalanta jest tutaj murowanym faworytem po fajnym kursie. Biorę to. Drugie spotkanie Napoli, Roma. Roma ostatnio Dużo strzeliła w lidze europejskiej i moim zdaniem tutaj też będzie troszkę goli oczywiście w Conference League lidze. Bodo strzeliła bodajże 4 bramki i moim zdaniem z Napoli, która też jest ofensywna, to będzie wymiana ciosów, 2 bramki, moim zdaniem pewniak. To tyle na dziś. Życzę Wam zieloności, miłego dnia, miłych świąt, zakończenia i tyle. Widzimy się jutro.